Przygotuj ze mną żeberka ekstra mięsne. Potrzebuję przyprawy: sos sojowy, miód, sól, pieprz, paprykę czerwoną, czosnek, a także majeranek. To wszystko mieszam w misce, odstawiam na 3 godziny. One sobie przejdą smakiem. Obieram dwa wielkie ziemniaki, które kroję w kostkę i będę gotować. I zabieram się za szybką surówkę. Pomidorek, sałata rzymska, śmietana, sól, pieprz i odrobina cukru. Dziś chciałabym przetestować airfryera. Dostałam tą frytkownicę od syna na urodziny i chciałabym zrobić te żeberka w niej. Wkładam do miski, włączam urządzenie na 200 stopni przez 25 minut. W połowie czasu obracam. I od razu robiłam dwa razy ten sam czas, czyli dwa razy po 25 minut. Surówka gotowa. A tak prezentuje się obiad. Ziemniaczki utłuczone, surówka i żeberka. Smacznego!